Nieśmiertelność to od zawsze wielkie marzenie człowieka. Zdolność oszukania śmierci wydaje się być czymś nieosiągalnym, ale przełomy technologiczne, a zwłaszcza gwałtowny rozwój nanotechnologii, powodują, że już wkrótce marzenia te mogą stać się rzeczywistością. Naukowcy od zawsze starali się poznać sekret nieśmiertelności. Kwestia, czy jest to coś, o co warto tak zabiegać, stanowi oczywiście odrębną płaszczyznę dyskusji, lecz nie da się ukryć, że uczeni poświęcają temu zagadnieniu bardzo wiele uwagi. Dowodem jest chociażby rozwój transplantologii. Teraz pojawiają się nowe słowa klucze, takie jak komórki macierzyste lub właśnie wspomniana wcześniej nanotechnologia. Warta wzmianki jest tu zdanie Raya Kurzweila, amerykańskiego naukowca, pisarza i futurologa, który uważa, że każdy, kto dożyje do roku 2050, będzie miał szansę na nieśmiertelność przy pomocy nanotechnologii. Ten pomysł rodem z serialu Star Trek polega na stworzeniu mikroskopijnych robotów, które wprowadzi się do ludzkiego krwioobiegu. Ich celem miałaby być próba naprawy zniszczonych i starzejących się komórek, tym samym chroniąc nas od śmierci. Nawet gdyby doszło do nieodwracalnego uszkodzenia danego narządu, będzie można go wyhodować na nowo i przeszczepić. W najgorszym razie będzie można szybko przetoczyć krew, a pamięć i osobowość przechowywać jako kopię zapasową i ponownie umieszczać ją w mózgach, gdy szkody zostaną naprawione. Gdy moc obliczeniowa komputerów i zdolności sztucznej inteligencji będą w stanie dorównać człowiekowi, uważa się, iż dojdzie do tzw. technologicznej osobliwości. Najprawdopodobniej zatrzymanie postępu technicznego będzie wtedy praktycznie niemożliwe. Technologia będzie rozwijać się w lawinowym tempie, a w związku z tym pojawią się obawy, że roboty i sztuczna inteligencja, gdy już przewyższą ludzi pod względem intelektualnym, zapanują nad naszą cywilizacją, a być może zechcą ją zniszczyć. To m.in. dlatego osoby takie jak Elon Musk czy Ray Kurzweil przekonują, że powinniśmy połączyć się z maszynami. Dzięki czemu rzekomo my też będziemy mogli się rozwijać i nie pozostaniemy w tyle. Brzmi to dokładnie tak, jakbyśmy mieli wkroczyć w świat fantastyki naukowej. Lecz wystarczy przypomnieć sobie, że już dziś powstają super szybkie komputery oraz inteligentne oprogramowania, które wielokrotnie zaskakiwały nas swoimi zdolnościami. Wszystko to wskazuje na to, że jest to dopiero początek. Rozwój technologii z całą pewnością radykalnie odmieni nasz świat, choć nie mamy jednak gwarancji, że będzie to przemiana o pozytywnym charakterze. No cóż, to byłoby już na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Zanim jednak odejdziecie, chciałbym raz jeszcze zaprosić Was na naszą stronę internetową innemedium.pl. To właśnie na niej pojawiają się oryginały artykułów, na bazie których powstają filmy na kanale.
Zachęcam również do sprawdzenia naszych mediów społecznościowych, w tym przede wszystkim naszego Facebooka, Twittera oraz Instagrama, oraz oczywiście sprawdzenia również naszych innych kanałów, takich jak Tylko Nauka, Tylko Medycyna, Zmiany na Ziemi, no i oczywiście nasz nowy projekt Tylko Gramy. Tak czy inaczej, życzę Wam wszystkim miłego dnia.